W sobotni wieczór piłkarze Azotów Puławy w jednym z ostatnich meczów obecnego sezonu ligowego we własnej hali mierzyli się z zawsze groźną Stalą Mielec. Puławianie bardzo dobrze weszli w mecz, do mieleckiej bramki trafili Przybylski i Dawydzik, a udanymi interwencjami od początku popisywał się Mateusz Zembrzycki. Mielczanie wkrótce doprowadzili do remisu, jednak w ciągu kilku następnych minut puławianie ponownie wyszli na prowadzenie. Stal grała tego dnia bardzo ambitnie, nie tylko doprowadziła do remisu, ale pod koniec pierwszej połowy objęła prowadzenie. Na przerwę drużyny schodziły przy minimalnej przewadze mielczan dwanaście do jedenastu. Na początku drugiej połowy za sprawą trafień Akimienki i Jarosiewicza puławianie ponownie wyszli na prowadzenie. Gra była bardzo zacięta, obie drużyny starały się znaleźć sposób na zmylenie przeciwnika, co nie było łatwe. szesnaście minut przed końcem spotkania na tablicy wyników widniał remis dziewiętnaście do dziewiętnastu. Kilka minut później dobra postawa bramkarzy Azotów oraz skuteczne ataki między innymi Łangowskiego i Jarosiewicza doprowadziły do stanu dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech dla puławskiego zespołu. Ostatecznie mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu. Najskuteczniejszymi strzelcami byli Jarosiewicz i Akimienko, natomiast najbardziej wartościowym graczem po raz kolejny został wybrany Mateusz Zembrzycki. Ostatnim rywalem puławskiej drużyny w tym sezonie będzie Górnik Zabrze. Mecz zostanie rozegrany w najbliższą sobotę o dwunastej trzydzieści. Azoty Puławy Handball Stal Mielec dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu, do przerwy jedenaście do dwunastu. Azoty zagrały w składzie Zembrzycki, Borucki, Akimenko, Jarosiewicz, Baszko, Przybylski, Łangowski, Dawydzik, Kowalczyk, Żiwkowicz, Rogulski, Podsiadło, Fedeńczak, Konieczny, Gumiński i Burzak.
Na początku chciałbym pogratulować drużynie z Puław brązowego medalu Mistrzostw Polski, bo to jest ich główny cel i ten cel już wykonali wcześniej. Jeżeli chodzi o, o spotkanie, no oczywiście gdzieś tam smutek wewnętrzny, ale z postawy drużyny swojej naprawdę jestem dumny i zadowolony i życzyłbym sobie, żebyśmy grali w każdym meczu z takim zaangażowaniem jak dzisiaj, a wiemy, z kim się mierzyliśmy, tak? Wiemy, jaki potencjał ma drużyna z Puław i wiemy, jaki my mamy potencjał. Mimo wszystko gdzieś tam potrafiliśmy nawiązać równorzędną walkę. No, nie udało się, gdzieś tam doświadczenie w, samych, w samej końcówce, ostatnie trzynaście dwanaście minut widać było po stronie puławskiej i, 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 i wydaje mi się, że to w dużej mierze zadecydowało o wyniku meczu, ale tak jak mówię, dopóki mamy jeszcze ten jeden mecz, musimy walczyć, musimy wychodzić z takim nastawieniem albo jeszcze większym, jakie mogliśmy dzisiaj zobaczyć. Bramkarze w dużej mierze się też przyczynili do tego w zespole gospodarzy i z tym mieliśmy też problem, jeżeli nawet w końcówce gdzieś tam dochodziliśmy do, do godnych pozycji, nie mówię czystych, to, to gdzieś tam jeden czy drugi bramkarz stał na posterunku.
Ponadto nasza obrona cztery dwa, którą chcieliśmy wprowadzić troszkę później, ale z racji tego, że gdzieś tam mieliśmy swoje problemy z obrońcami, musieliśmy desyngować ten, ten skład troszeczkę wcześniej i to jest też zrozumiałe, że w końcówce, z końcem sezonu przy, przy tak ruchliwej i, i ofensywnej obronie gdzieś te siły się traci. To ewidentnie też jest gdzieś tam, może nie nasza bolączka, ale wcale mnie to nie dziwi, takie zmęczenie u, u moich zawodników. Niemniej jednak, tak jak wcześniej wspomniałem, doświadczenie, chłodna głowa i to zespół z Puław w końcówce wykorzystał perfekcyjnie.
Bardzo ciężki mecz, niestety, jak się okazało, ale no trochę, trochę nie chcę powiedzieć, że zlekceważyliśmy Stal, ale no wydawało się, że po tym meczu z Opolem będzie tak łatwo, lekko i przyjemnie, a tutaj Mielec przyjechał i naprawdę walczył jako życie. Poczuli, że możemy, mogą tutaj coś nam urwać, jakiś punkt. No i to było widać, no chwała, że wytrzymaliśmy to i, i wygraliśmy ten mecz, bo, bo po prostu byłoby bardzo brzydko, gdybyśmy taki mecz u nas na zakończenie przegrali. No, no także yy, dobrze, że wygraliśmy, ale tu nic więcej naprawdę nie ma co dodawać i nie ma, ciężko jest cokolwiek podsumować. No wydawało się, że zaczęliśmy od bardzo dobrze, trzy zero, dziesięć chyba sześć i wszystko jest pod kontrolą, po czym nagle wszystko stanęło i kilka nieskutecznych rzutów. Tu też pewnie trzeba bardzo pochwalić bramkarzy przeciwnika, którzy zaczęli bronić bardzo dobrze. A no dobrze też u nas bramkarze obaj dzisiaj zagrali wyśmienicie. Ja mówię, no w jakimś tam stopniu te mecze ligowe są ciężkie do grania, gdzie nie ma tej koncentracji już takiej na sto procent, gdzie ten medal, ten cel już jest osiągnięty. To zawsze jest trudno, tym bardziej, że graliśmy teoretycznie z drużyną najsłabszą w lidze. I mimo że uczulaliśmy się na to, że to może być ciężki mecz, no to no był, ale, ale mówię, no dobrze, że wygraliśmy i zamknijmy ten temat. E, Przygotowujemy się do Zabrza.